Dzień dobry, dzień dobry. Nina z Yoga Young się kłania. Jak się dzisiaj macie? Mam nadzieję, że gotowi na mój kolejny film z serii piątkowy chillout. Kochani, mój ostatni film to opowieść o moich planach wzięciu udziału w warsztacie. Okazuje się, że to nie tylko warsztat, a także, a raczej w szczególności terapia, całodniowa terapia. Powiem szczerze, że psychicznie nie przygotowałam się jeszcze na to, a chodzi o ustawienia systemowe. Choć powiem Wam, że tytuł mojego szkolenia, tej właśnie terapii, brzmi cudownie. Idę do życia, wychodzę z zatrzymania i bezruchu. Nazwa szkolenia jest tak motywująca, że sama nie mogę się właśnie go doczekać, choć tak jak mówiłam, odczuwam delikatny stres i, i obawy przed całym wydarzeniem, no bo nie wiem, co to będzie. Ostatnio też wspominałam, że zagłębiam temat, czytam, słucham, oglądam i w moim dzisiejszym filmie chcę dodać trochę informacji, które zdobyłam na temat ustawień systemowych, zwanych też ustawieniami hellingerowskimi. A zatem, co to są ustawienia systemowe? Troszkę już opowiedziałam tamtym razem, ale troszkę dodam, być może powtórzę. Ustawienia systemowe to metoda terapeutyczna, która pozwala nam odkryć ukryte mechanizmy, które gdzieś tam rządzą naszym życiem, często sięgające głęboko do przeszłości i naszych rodzinnych historii. I celem tych ustawień jest zrozumienie trudnych relacji, być może problemów zdrowotnych, zawodowych czy emocjonalnych. Głównie opierają się one na założeniu, że każdy z nas jest częścią większego systemu, rodziny, społeczności czy też organizacji i że nasze życie jest w jakimś stopniu determinowane przez te systemy. I coraz bardziej w to wierzę, że tak się dzieje. W jaki sposób działa ta metoda? Podczas sesji uczestnicy przedstawiają problem, z którym się mierzą. Na przykład, tak jak mówiłam, trudności w relacjach, powtarzające się wzorce, problemy zdrowotne. I w ustawieniach grupowych uczestnicy reprezentują członków rodziny, osoby zgłaszającej problem, a w sesjach indywidualnych często wykorzystywane są do tego drewniane figurki. Poprzez ustawienie tych elementów w przestrzeni, czyli figurek, ale też obserwowanie reakcji ludzi, osób, które reprezentują członków rodziny, systemu, obserwujemy czy też odkrywamy głęboko zakorzenione konflikty, traumy międzypokoleniowe czy niewidoczne powiązania rodzinne. Chodzi o to, by dostrzec, jak przeszłość wpływa na nasze decyzje i życie obecne.
Dlaczego warto spróbować tej formy terapii? Osobiście jestem bardzo ciekawa tego doświadczenia i wierzę, że może przynieść dużo korzyści. Czasami w naszym życiu pojawiają się sytuacje, które się powtarzają, tak? Jakbyśmy ciągle gdzieś tkwili w tych samych utartych schematach. Masz takie wrażenie? I nie potrafimy z nich się uwolnić. I ustawienia systemowe pomagają spojrzeć na te trudne sytuacje z innej perspektywy i zrozumieć, skąd one się biorą. I to może być naprawdę odkrywczy proces, który pozwoli lepiej zrozumieć siebie i swoje życie. Jak przygotować się do takiej sesji, do takiej terapii? Sama się zastanawiałam. Z tego, co się dowiedziałam, na takie sesje warto przygotować się emocjonalnie, wybrać jeden konkretny problem, który będziemy chcieli rozwiązać. Ważne jest, by mieć otwarty umysł i być gotowym, gotową na odkrywanie głęboko zakorzenionych mechanizmów. Moja sesja będzie trwała cały dzień, więc mam nadzieję, że przyniesie mi to nową, otworzy jakąś nową perspektywę i pomoże lepiej zrozumieć siebie oraz w tym samym czasie relacje z innymi ludźmi. I tak jak już mówiłam, dużo na ten temat czytam, oglądam, słucham i dowiaduję się, że faktycznie ustawienia systemowe pomagają ludziom zrozumieć swoje traumy, relacje rodzinne i przeszłość, a wiemy, że to jest naprawdę bardzo ważne. Słyszę, że dzięki tej formie terapii można zrozumieć ukryte mechanizmy w rodzinach, w systemach, a co w rezultacie może prowadzić do uzdrowienia i transformacji relacji. Systemy rodzinne mogą bardzo wpłynąć na nasze życie, a dzięki takim ustawieniom możemy pomóc sobie odkryć ukryte mechanizmy i, tak jak mówiłam, traumy. I sama uświadamiam sobie, jak ważne jest zrozumienie tego porządku w rodzinie, w jaki sposób niektóre nieświadome, nieuświadomione mechanizmy mogą wpływać na nasze życie, na podejmowanie naszych decyzji. I po takiej sesji możemy naprawdę zrozumieć swoje problemy właśnie dzięki wizualizacji, rozmowom i poprzez fizyczną reprezentację postaci. Wczoraj zamówiłam książkę o tej tematyce, podobno najlepsza, o tytule Ustawienia systemowe, przewodnik po metodzie Berta Hellingera. Zdecydowałam się ją kupić, ponieważ, no, tak jak mówię, podobno jest to jedna z najlepszych pozycji, która w przystępny sposób wyjaśnia zarówno teorię, jak i praktykę ustawień systemowych, a także pokazuje, jak metoda ta może pomóc w pracy z rodziną, z traumami, z relacjami. I książka, z tego co czytałam, opinię, stanowi takie kompleksowe wprowadzenie do metody Berta Hellingera. Przewodnik tak jakby krok po kroku tłumaczy, czym są ustawienia systemowe, jak działają i jak można wykorzystać je w, w terapii. I Omówione są poszczególne elementy tej metody, tak? I metody, które, elementy, które pomagają ujawnić właśnie jakieś mechanizmy w systemach rodzinnych i innych strukturach społecznych. Także myślę, że jeszcze wrócę do tej książki, jeżeli <laughs> stwierdzę, że będę chciała się z Wami nią podzielić i że warto się nią podzielić. Ale podsumowując jeszcze, ustawienia hellingerowskie, hellingerowskie to taka specjalna metoda terapii, która pomaga ludziom zrozumieć, jakie ukryte schematy i rodzinne historie wpływają na ich życie. Chodzi o to, że czasem dźwigamy jakiś problem, który, problemy, które wcale nie są nasze, na przykład jakieś trudne doświadczenia naszych przodków być może, jakieś konflikty rodzinne, czy nawet niesprawiedliwości, które kiedyś się wydarzyły. I taka terapia pomaga w taki sposób, że pokazuje, skąd biorą się nasze problemy. Czasem czujemy się źle i nie wiemy dlaczego. Ustawienia pomagają to odkryć. Ustawienia pomagają też uwolnić od niepotrzebnego ciężaru. Możemy zobaczyć, co warto zostawić za sobą, a co przyjąć z większą świadomością. I taka forma terapii może naprawić relacje. Ludzie często zaczynają lepiej właśnie dogadywać się z bliskimi, bo przestają patrzeć na te schematy, patrzą na te schematy w inny sposób, uświadamiają je sobie. A dodatkowo taka forma terapii może przynieść spokój wewnętrzny, bo po terapii wiele osób, z tego co czytałam, czuje się lepiej i lepiej rozumie swoje życie. Oczywiście każdy inaczej reaguje. Niektórzy czują ulgę od razu, inni potrzebują trochę czasu, ale niektóre osoby e, doświadczyły tej metody i e, stwierdzają, że lepiej rozumią, porozumiewają się z rodziną, z partnerem, z partnerką, odczuwają większy spokój, odczuwają pew- większą pewność siebie, e, doświadczają mniej napięć w ciele i być, te, też łatwiej podejmują decyzje. Tego dowiedziałam się właśnie z podcastów. E, Pewnie każdy z nas zastanawia się, ale czy to działa? <laughs> No właśnie, nie ma na to stuprocentowych dowodów naukowych, ale wielu ludzi mówi, że ustawienia zmieniły ich życie. Są też tacy, którzy nie czują większej różnicy. Wszystko zależy od osoby i jej gotowości na zmianę. A Ty myślałaś może o spróbowaniu? Ciekawi Cię ten temat? Ja już podjęłam decyzję, aby się przekonać, ale już na chwilę obecną jestem przekonana, że ustawienia systemowe, terapia, w której wezmę udział, z pewnością pomoże mi dla, zrozumieć, dlaczego w moim życiu powtarzają się pewne utarte schematy, moje zachowania. Na przykład dlaczego jest tak, a nie inaczej, jakie mechanizmy mogą się za tym kryć. Kiedy będę brała udział w sesji, właśnie spróbuję odkryć, jakie te niewidzialne powiązania z przeszłością mogły wpłynąć i nadal wpływają na moje obecne życie. A także jak sobie pomóc w niektórych kwestiach.
Tak jak mówiłam, motywacją do wzięcia udziału w tym wydarzeniu jest moja druga książka, którą piszę. <laughs> Tam chcę nawiązać do tego, opisać moje doświadczenia i też podzielić się zdobytą wiedzą. Z pewnością też bardzo na tym skorzystam, ponieważ podczas mojej sesji planuję przyjrzeć się problemom moim <laughs> osobistym, które powtarzają się gdzieś tam regularnie w moim życiu, zarówno w relacjach, jak i w pracy. Zastanawiam się, jak ustawienia systemowe mogą pomóc mi odkryć mechanizmy, które gdzieś tam leżą u podstaw. No zobaczymy, jestem ciekawa, jak będzie wyglądał ten proces, w którym inni uczestnicy będą repre- pre- reprezentować moich przodków i jak to wpłynie na moje zrozumienie sytuacji. I już w najbliższym czasie po mojej sesji wrócę też z kolejnym podcastem, żeby podzielić się moimi doświadczeniami, odczuciami <laughs> i przemyślami. Dajcie znać, jeśli mieliście doświadczenia z ustawieniami systemowymi lub jeśli temat Was ciekawi lub może wiecie coś więcej na ten temat. Kochani, dziękuję pięknie za wspólnie spędzony czas. Oczywiście bardzo zachęcam do zakupu mojej książki Recepta na szczęście. Link pod spodem od razu w opisie. Tymczasem wspaniałego dnia Ci życzę. Zadbaj o siebie w należyty sposób, o swój dobrostan psychiczny i fizyczny. Spotkaj się z wartościowymi ludźmi. E, naładuj pozytywnie baterii, baterię, a w wolnej chwili oczywiście napisz komentarz, kliknij łapkę w górę <laughs> i zasubskrybuj mój kanał, aby być na bieżąco. Pozdrawiam cieplutko.